Siemaneczko w sto sześćdziesiątej części Let's Play Morrowind. Przypominam, że ostatnio zakończyliśmy już naszą chorobę, spaczenie, wypiliśmy miksturkę, faktycznie działa, jesteśmy już zdrowi. Znaczy, yy, według Fyra dalej mamy, jesteśmy chorzy na spaczenie, ale po prostu ta mikstura niweluje w stu procentach objawy, więc spoko. Yy, no i co, i zagraliśmy w jego grę, doszliśmy do finału, no i amulet nie działa, nie? Mówię, kurna, jakiś bug.
There is someone watching. I can tell.
Znalazłem na necie, że ktoś po prostu zresetował gierkę i zaczęło działać. Ja zrobiłem to samo i teoretycznie też chyba działa, bo wyskakuje nam komunikat, więc no w tym odcinku sobie dokończymy to, ten wątek. No wybaczcie mi, że tak to wyszło, ale to nie, no, to nie jest moja wina. Mówiłem, że to sto sześćdziesiąty odcinek? Dobra, tutaj Dremora jest. Dobra, nie ma się co tutaj patyczkować z nią. A, na nią to tak... Okej. Skoro pierwszy wampirzy sygnet na ciebie nie zadziałał, to może to zadziała. Został pokonany. Amulet, który ci się przyniósł, znika z twojego ekwipunku, a na jego miejsce pojawia się oręż samego Volara. Posiadasz teraz zakrzywione ostrze. Jestem... E... Przeciążony. Super. Tego łuku nie zostawiłem. Co to jest? Długie ostrze, dwuręczne. Mhm. Fluj pieniędzy kosztuje. Dezintegracja pancerza pięć do trzydziestu punktów. Paraliż na dziesięć sekund. Tu nie ma jakichś zajebistych dodatków. Cięcie dwadzieścia pięćdziesiąt. No to, to już jest fajne. Pchnięcie pięć piętnaście. No ale to jest dwuręczne. To nie jest dla nas broń. Ale na pewno nie chcemy tego wyrzucać. O, w mordę kopane. Jesteśmy aż tak przeciążeni. Mm-hmm, mm-hmm. Ile to waży w ogóle? trzydzieści pięć, no, no nieźle. No nieźle, ale dobra, spróbujmy trochę może klasycznie młoteczkami poświrować. Może parę kilo nam odejdzie. Wypijemy jeszcze sobie jakieś tam potki. Dobra, sześć kilo, no to już jest dość spora różnica. Potki na magię.
Mm, no. Dobra. No jeszcze się na fulla nie uleczyliśmy. <laughs> Wszystkie potki zużyję tutaj, serio? Duże przywrócenie, duże przywrócenie zdrowia, co duża premia. Aha, premia. Dobra, premia. Nie wiem, czy chcę. To zużyjemy, to pewnie. To tyle waży, że... A i tak zdrowie musimy sobie uzupełnić. Dobra, mogę już się przemieszczać jeszcze. Many nie będzie, nie, nie, many nie, nie, nie. Mana jest na czarną godzinę, okej. Yy, aha, tylko że nas tutaj tepnęło. Chciałbym jeszcze zobaczyć, ym, bo on tam ma przy sobie skrzynię, do której jeszcze nie zaglądaliśmy. Yy, tylko tak, nie mamy tych butów, prawda? No nie mamy. Te buty to była fajna sprawa wbrew pozorom. A lewitacji, bo nie chce mi się many uzupełniać. Chyba mamy jeszcze jakąś miksturkę lewitacji. Um, mamy taką najsilniejszą. No dobra, to z takiej też y, skorzystamy. Trudno. Tak to będzie chyba szyb... Na pewno będzie szybsze niż picie teraz many. Dobra. E, słuchaj kolego. Ogarnęliśmy wszystko, co chciałeś z tej gry. Więc ciekawe, czy będzie miał dla nas coś do powiedzenia. Całkowicie cię uleczyłem. Mhm. Ty żyjesz się kilka tysięcy lat. Dobra, czy nic nowego mi nie powiesz? Okej.
Impressive. These clothes suit you well.
Jestem ciekaw, czy będziesz zdenerwowany, jak to spróbuję otworzyć. Dobra, tak jak myślałem, potrzeba specjalnego klucza. Opłacało się być w gildii złodziei, nie? <laughs> Ten klucz robi robotę, no nie ma co. Dobra, teraz najważniejsze, jak on będzie reagował. Obawiam się, że może... W ogóle po co ja zapisałem na tym starym save'ie? Bez sensu, to jest już kolejny odcinek. Halo. Macieju, nie śpimy. Jak zareagujesz, co? Zguba, broń jednoręczna, za osiemdziesiąt koła. No oczywiście <laughs> nie możemy tego wziąć. Z wiadomych przyczyn. A, niepotrzebnie też piłem wszystkie mikstury, bo jeszcze... No dobra, to już mniejsza. Ale chciałbym to wziąć. Fajne. Mało ładunków niestety.
Ale jakieś przywołania ma, nie? I jednoręczna jest. Znaczy i tak jest gorsza od naszej, ale do kolekcji to bym ją chętnie, e, chętnie wziął. No ale dobra. Z nim załatwiliśmy wszystko, więc musimy wrócić do Kasjusza, do Balmory, także tam zobaczymy się na miejscu e, przy zdawaniu raportu, więc widzimy się e, za sekundę, bo tutaj już zrobiliśmy wszystko. Bardzo ciekawy wątek fabularny, interesujący dom spaczenia. Warto zagrać w tą grę, bo jest to po prostu ciekawe, nie? Tak to jak mamy te same buty załatwić, to zrobimy to w pięć minut i już możemy stąd iść. A tak to jak się tu rozejrzymy, to jest tak... Opłaca się, bo to jest fajne, klimatyczne miejsce, nietypowe. W całym, w całym Morrowindzie. Dobra, ale na dzisiaj, znaczy, widzimy się za sekundkę. Okej, jesteśmy już zdać raporcik. E, powiem wam, że doceniam, e, pierś-, mam taki pierścień, który daje lekkość. To jest fajna sprawa, kiedy jesteśmy przeciążeni, jak byliśmy, e, zabierając ten toporek tam z Fyry. Ale wiecie, tam miałem plus pięćdziesiąt, znaczy pięćdziesiąt chyba kilo mniej na dziesięć sekund. Spoko. Można to kilkanaście razy użyć. Tam chyba jeszcze miałem jakieś inne przedmioty. Na pewno miałem taki pierścień. Ogólnie zaczynam to doceniać. Fajnie, że mam takie pierdoły w ekwipunku. E, ten rozgardiaż się przydaje, nie? Bo czasami można tu fajne rzeczy znaleźć. Jak widzicie, jestem już naprawdę fajnie odciążony. Troszeczkę przy tym, znaczy no minutę, dwie posiedziałem i zostawiłem w Balmorze w skrzyniach wszystko. E, książki posprzedawałem do miejscowej e, kantorku tam. Mm, no, wiecie o co chodzi. I teraz powiedzmy, jak się ma sytuacja. Przy okazji, awans. Będziesz teraz najwyższym rangą agentem ostrzy, odpowiedzialnym za region Vvardenfell. Tak mi się przynajmniej wydaje. Choć mogą tu być inni agenci ostrzy, o których nie wiem. Nawet bym się nie zdziwił. Może mnie nie być przez dłuższy czas, a ty będziesz mieć wydatki. Masz tu trochę złota, możesz też korzystać z tego domu do czasu mego powrotu. Poza tym podczas pobytu w Cyrdi, cy, Cyrodiil nie przydadzą mi się te czarne ciuchy ani ten pierścień. Mogę ci, mogą ci ułatwić życie, pilnuj ich jak oka w głowie. O, spora dawka złota, fajnie, fajnie, dobra. A jakie są następne rozkazy? E, Zgodnie z rozkazami cesarza wypełniaj dalej przepowiednie newer-, ne-, nereweryjskie. Najpierw udaj się do domu mądrości i sprawiedliwości, niech Mehra Milo pomoże ci odnaleźć zaginione przepowiednie. Jest obserwowana, jeśli więc coś pójdzie nie tak, znajdź jej prywatne kwatery. Zostawię ci wiadomość oznaczona hasłem Amaya. Następnie zanieś zaginione przepowiednie do Nibani Maesi. A, to ta w tym obozie, wieszczka. Od tej chwili masz postępować zgodnie z jej rozkazami i wypełniać przepowiednie. Powodzenia! Okej.
Okej, dobra. A ja mam się udać... Eee, Dom Mądrości do Vivec. Okej. Dobra. Eee... A, i w ogóle zapomniałem, jak trafiłem do Balmory w nocy, przechodziłem przez miasto, zaczepił mnie gościu. Eee, no właśnie ten, i taką notkę mi tutaj dał do dziennika. On chyba nas kiedyś też wcześniej zaczepił w Balmorze, tak mi się kojarzy. W każdym bądź razie taka tam ciekawostka. E, jakieś ciuchy mi dał. Znowu mnie obciążyłeś, tak? Co ty mi tu dałeś? E, czarna koszula e, i czarne spodnie. Co to jest? Kamele... O, ciekawe ciuszki. No ale no dobra, niech będzie. Jakiś tam pierścień, pewnie też kameleona nam dał, spoko. E, to co, ciśniemy w takim bądź razie do Vivec. Do Domu Mądrości. Myślę, że tam zobaczymy się już na miejscu, zrobimy cięcie, bo e, mimo wszystko, że podróż potrwa niezbyt długo, to jednak trochę potrwa, nie ma sensu wam tego pokazywać. E, zobaczymy, co tam dostaniemy, zas- zastaniemy na miejscu. Szkoda, że Cassius już musi iść, no ale wiadomo, no służba nie drużba, nie? Zobaczymy, jak to się potoczy, także widzimy się w Vivec. Okej, jesteśmy w Vivec, jesteśmy w Domu Mądrości, idziemy do tej głównej kwatery, do jej prywatnej kwatery. Ja oczywiście nie będę ukrywał, yy, że wiem, gdzie to jest, bo już to przed chwilą robiłem, no ale Morek stwierdził, że za długo ta sesja trwa i trzeba ją skończyć.
Praise Vivec.
E, dobra, to chyba było, tak, to było tutaj. E, tutaj e, z tej wiadomości się dowiemy wszystkiego. Przepraszam, że, że nie zdołaliśmy się spotkać. Musimy dostarczyć kilka starych dokumentów do Inkwizytora w Dekancie Prawdy, czyli tam jest. Aha, przetrzymują ją, tak? Dobra. Eee, zostawiłem do ciebie kilka eliksirów lewitacji, spoko. I ona jeszcze mówi... E, pożyczyłam, tak, interwencja boost, okej, to też już mamy i dostajemy taki wpis. Ja to już mam, bo wczytałem późniejszego save'a, ale to jest ten wpis, który dostaniemy po przeczytaniu tej ulotki. Te eliksiry musiałem złu- zabrać wcześniej, jak już tutaj się włamywałem, bo ich teraz tutaj nie ma. Ale to jest akurat e, mało istotna rzecz, bo i tak mamy jakieś tam eliksiry. E, te dekanty prawdy są istotne, chyba, bo tak daleko jeszcze nie, nie, nie zaszedłem Prze- podczas crasha.
I don't know where to begin.
No ale wiecie, o co chodzi. To jest ta miejscówka. Tam kiedyś, e, znaczy tam kiedyś wlecieliśmy, ale tam nie chcieli nas wpuścić, a ja nie chciałem też się włamywać. Może to i lepiej, bo jeszcze by się coś e, zbagowało i tyle by z tego e, wszystkiego było.
Daj mi potkę na latanie, ziomuś. Dobra. E, pogadamy ze strażnikiem, powinien na, nas wpuścić, więc zobaczymy. Strażnik jest chyba tu na końcu, z tego co pamiętam. Jest tutaj? Jest, dobra.
That slave. Here not long ago.
Dobra, zróbmy sobie zapis. Na oddzielnym slocie. Eee, sto sześćdziesiąt V cztery, dobra, elegancko. Jezus, miałem mini zawał, że się Bandicam zawiesił. Dobra, słuchaj, jest taki problem. Eee, Mer mówiła, że przyjdziesz. Powiem, że uległem e, twojej magii i straciłem klucz. Otwiera on wszystkie twoje zewnętrzne drzwi. Najlepiej skorzystaj z tylnych drzwi na górze. Do drzwi wewnętrznych potrzebujesz innych kluczy. Poszukaj ich w biurach. Nikt tu nie nosi kluczy podczas służby. Mer jest w więzieniu w celi na końcu po prawej stronie. Odszczepieńcy mogą liczyć na sympatię ze strony wielu z nas, ale jeśli zabijesz strażnika świątynnego, zaprzepaścisz tą sympatię. Świątynia przyznała ci pewną godność, może więc uda ci się utorować sobie drogę kłamstwem. Oto klucz do wejścia, dobra. I ciekawe, bo ogólnie tutaj trzeba się skradać, przynajmniej tak w poradniku piszą.
I don't know where to begin.
Ale to chyba nie dotyczy ludzi, którzy yy, pracują dla gildii świątynnej albo mają tam najwyższą rangę, nie? Bo teoretycznie, jak my tu wejdziemy i z... nie możemy z nikim gadać, oczywiście. No weźmy kocie oczy, na pewno zróbmy sobie zapis. No i oczywiście, no chyba nie ma innego wejścia do tego więzienia niż tędy. Chociaż no nie wiem, kurwa, nie znam tej miejscówki. W ogóle zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem, nie? To jest taka normalnie jak jaskinia, tylko taka unosząca się. Tam jest strażnik, on tutaj raczej nie przyjdzie. Co nie zmienia faktu, um, że zróbmy sobie zapis na oddzielnym slocie. Bo będzie nieciekawie, jak tam znowu wparujemy. Znaczy... E, tak, schowaj to, to już mamy otwarte. E, daj odpowiednie potki. Dobra. Nie, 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 nie chcę konsoli. Co się stanie teraz?
What do you want?
Gówno się stanie, bo nas kurwa widzą z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego nas widzą. Skoro teoretycznie...
I can tell.
Dobra. Może po prostu biegnijmy. Gdzie ona jest? To jest... O... Gdzie ona ma być? Nie, nie, nie wiem. O kurwa. Czekaj, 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 otwieraj to. Boję, że oni tu zaraz wparują. Czy to jest ona? Yy... Nie, czekajcie, może po prawej stronie była. O Jezus. Dobrze, dobrze, że mam dużo wytrychów.
I see this land soon. Welcome you free.
To nie, nie, nie miało być tak, miało być sneaky, sneaky. Dobra, mamy i on, i ją.
You flatter me with your attention, Outlander.
Czy masz zwoje interwencji bóstw? Oczywiście. Aby ucieczka miała szansę powodzenia, będzie mi potrzebny zwój interwencji bóstw. Tobie mm, też będzie łatwiej i bezpieczniej się stąd wydostać, jeśli masz taki sam zwój, a jeśli nie, pewnie znajdziesz inną drogę na zewnątrz. Teraz posłuchaj. Oto mój plan. Daj mi zwój interwencji bóstw. Spotkamy się w tamtejszym taj-, tajemnym klasztorze Holm... Holamnyn, w którym ukrywają się odszczepieńcy. Dla bezpieczeństwa wyruszymy tam osobno. Gdybyś się stąd wydostaniesz, poszukaj kobiety nazwiskiem Blade Hateri we wschodniej przystani Ebon Earth. Powiesz jej, że to ja cię przysłałem i że chcesz wybrać się na ryby. Zawiezie cię łodzią do klasztoru, tam się spotkamy i otrzymasz zaginione e, przepowiednie od Gilvena Barleo. To pod jego kierunkiem działają odszczepieńcy. Jest ukryte w magiczny sposób. Porozmawiaj z Veraną Arajaną Miesz... Mniszką na przy, e, przystani. Dobra. Okej. Chyba już wszystko wiemy, nie? Dobra. Okej. A ten, ja ci dałem to, co chciałaś? Czyli to najpotrzebniejsza... No właśnie, zwoje. Mamy zwój, spotkamy się, dobra. Okej, no to niech i tak będzie. W takim razie co, my też z zwoju skorzystamy. Ze zwoju interwencji. Chociaż nie wiem, co on dokładnie zrobi. Czekaj, już muszę zapisać. Eee, zróbmy to jeszcze na oddzielnym slocie, bo tu wkurzyłem tych miejscowych strażników. Wydostańmy się stąd i potem zrobimy cięcie, eee, żeby się, żebym ja się na spokojnie przedostał do Ebonheart.
Jak to działa? Gdzie my jesteśmy? O, jesteśmy w Ebon Earth. Wow. To zajebiście. Kurde, dobra. To musimy yy, na przystań iść, tak? Mm, gdzie my, kurna, idziemy? Co ty, jak ty się zachowujesz w Ebon Earth? Dawno cię tu nie było, już nie pamiętasz, co? Yy, tak, czekajcie, bo się całkowicie zawiesiłem. Dobrze, że ci strażnicy mnie nie atakują. No, od razu lepiej. Zastanawiam się też, o Jezu, ten odcinek może będzie dłuższy, ale chciałbym to już do końca dociągnąć. Zastanawiam się, czy nie zrobimy sobie tutaj takiego mikrocięcia, bo się boję, że Morrowind jest kapryśny. Aha, doczytywanie obszaru, dobra. No, teraz to mi może skoczyć Morrowind, jak będzie chciał wykraszować. Z kim mamy pogadać tutaj? Um, hmm, hmm, dobra, udam się do Ebon Earth, odszukam B H. I pogadać z nią na ryby.
You're in good company, friends.
To jest jakaś kobieta chyba, nie?
No help.
Tutaj kogoś mamy.
Ah, greetings.
Dokładnie.
What shall we talk about?
Eee, podróż. Eee, wybrać się na ryby. Znam doskonale miejsce na ryby. Świetnie tam biorą. Eee, Mermilo mówi, że to jej ulubione łowisko. Czy mój przyjaciel zechce się tam wybrać? Oczywiście, że tak. Świetnie, zabiorę cię do Holm... do klasztoru, gdy tylko zechcesz. Będę tu cały czas, możesz więc zawsze korzystać z moich usług. Świetnie. Eee... Czy to jest ta... No wcześniej... Okej, a jaki mamy teraz wpis? Czy to Wybrzeże Azury to jest to samo? Mam nadzieję, że tak. Teraz zobaczymy, zobaczymy na mapie, gdzie to w ogóle jest. Okej. Tak, to jest to. Dobra. Jestem Eriona, mieszkanka klasztoru. Jest tutaj na tej wyspie. Pójdź na północ wyłożoną kamieniami ścieżką prowadzącą od przystani, a potem na wzgórze. Wejście skrywa magiczna tarcza. Poczekaj lub odpocznij sobie u kresu ścieżki. Wrota otwierają się tylko o świcie i o zmroku w magicznych godzinach brzasku poświęconych Azurze. Dobra. Potem pomogę ci wrócić, gdy tylko zechcesz. Okej. To prześpijmy się powiedzmy do tej godziny.
Eee, czekaj. No tak, siódmej, to chyba do szóstej będziemy spać i to e, w świt to jest chyba między szóstą a ósmą, nie? Dokładnie, więc mamy chyba już dobrą godzinę, żeby się tam dostać. No mówiła, że co? Jakaś ścieżka wyłożona kamieniami, tak? Dobra, tu mamy ścieżkę. Eee, będzie, zawsze będziecie to lepiej widzieć. Te szczury będą mnie atakować. Dobra, czy tutaj jest miejscówka? Hmm, chyba tak. Wszystko na, wszystko na to wskazuje. Dobra. E, z kim mieliśmy się tutaj spotkać? Mm-hmm. Dobra. O, jakiś handel mamy nawet tutaj. Dobra, spoko w bibliotece. Mm.
I can spare a few moments if you care to talk.
Czekaj. E... Nie, to nie jest ona chyba, nie?
May you find all that you seek, traveler.
Mhm, spoko. Ale gdzie jest ta biblioteka? To jest tutaj? O, dobra, to jest tutaj, okej. Dzięki ci, Drax, za ratunek. Teraz zostanę tu. Mistrz Barleo potrzebuje mej pomocy w bibliotece klasztoru. O, opaten, opaten naszego klasztoru jest mistrz Gilvis Barelo. On też prowadzi nasze tajne zrzeszenie. Nie wstydzimy się swoich sporów z hierarchią świątyni. Okej. Okay. To ciekawa lokacja, nie? To jest w ogóle jakaś oddzielna frakcja. Jezus, tutaj masz tyle pytań, większość jest pewnie bezwartościowych.
How wonderful. Welcome, Outlander.
W ogóle tu jest, kurwa, tyle rzeczy pewnie, z których moglibyśmy się, no właśnie, na przykład czegoś nauczyć, że to jest głowa mała, ale to ja już zrobię sobie poza odcinkiem, bo tu jest chyba ten cały mistrz, nie? Czy mogę ci mu pomóc? Eee... O, czekaj. Odszczepieńcy. Mhm, może się okazać skłonna do dyskusji nad co bardziej kontrowersyjn- kontrowersyjnymi dogmatami. Okej. Sam Dagot Ur, dobra. Zainteresowanie newaryjskimi e, było do niedawna... Aha, dobra. Mhm. Świątyni.
Okej. Tajne zrzeszenie. Nie, nie, nie chcę na razie wracać do Vivec. Zaginione przepowiednie, no właśnie. Ehm, po bardziej wnikliwej lekturze stwierdzam, że apografa zawiera dwa niezwykle ciekawe fragmenty. Sporządziliśmy dla ciebie kopię. Wiele osób zna dwie przepowiednie neweryjskie rozpowszechnione wśród popielnej, Obcy i siedem wizji. Mamy tu jednak kolejne dwie. Są to zaginione przepowiednia i siedem klątw. Być może pozwolą one dalej zrozumieć zagadki związane z nadejściem wcielenia. Być może to właśnie zaginione przepowiednie. Dobra. Przygotowaliśmy dla ciebie dokumenty. Aha, dobra. Mhm. No, zaginione przepowiednie, siedem klątw. Dobra. Przepowiednie, siedem klątw. Dobra. A czekaj, ja, ja tamtą też sprawdziłem, nie? Mhm. Nie, bo tam jeszcze były dwie jakieś, czekaj. Zagi- i, aha, i się, dobra. Dobra, to już mamy to wszystko zaktualizowane, czyli mamy zaginione przepowiednie, okej. Mm, hmm, hmm, dobra. Dobra, czyli teoretycznie już mogę wracać z tym do tej wieszczki. Eee, jeszcze chciałbym to zobaczyć, czy to jest tutaj jakoś tak spisane. Eee, na tych jakichś moich kartkach, czy nie, nie bardzo. O, jest, zaginiona przepowiednia. Dobra, w razie W jakby to mi miało coś dodać. A, tylko, a gdzie jest ta druga? O, siedem klątw. Dobra, to z tym musimy się udać em, do, e, do tego obozu, gdzie była ta wieszczka. Już nie pamiętam jej imienia, ale wiem, o co chodzi. Mm, także w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Aha. Dobra. Świątynia. My mamy tam najwyższą rangę w świątyni. Dobra. Ale dobra, to na dzisiaj to tyle, także wpadajcie do opisu pod filmem. No i widzimy się u tej wieszczki. Fabuła, fabuła, jeszcze raz fabuła, nie?
So good to see you.
Dobra, na razie.